Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Święta wielkanocne dla Impelek to nieco odpoczynku i przede wszystkim myślenie związane z półfinałem. Nieco bardziej zapracowane były siatkarki Chemika, które wzięły udział w turnieju finałowym Ligi Mistrzyń, zajęły w zawodach w Szczecinie czwarte, ostatnie miejsce.
Chemik Police nie zagrał na jakimś najwyższym poziomie, aczkolwiek myślę, że po prostu przeciwnicy byli również bardzo wymagający i był turniej na wysokim poziomie. No, nie ukrywam, że <laughs> gdzieś tam po trochu cieszy nas ta niemoc Chemika, dlatego też, że jest to nasz teraz przeciwnik i gdzieś po tych porażkach pewnie nie będą tak pewne siebie, a mam nadzieję, że my gdzieś będziemy potrafiły to wykorzystać.
Przed Impelem najważniejszy czas sezonu, play-offy weryfikują całoroczne prace.
Teraz już tylko pracujemy nad szczegółami, bo no, gdzieś ta praca, która powinna zostać zrobiona, no to wykonywałyśmy ją przez cały sezon. Teraz przede wszystkim zgranie, dopracowanie jakichś zagrań i tutaj nad tym głównie się skupiamy.
Zawodniczki Impelu z optymizmem podchodzą do starć w półfinale. Eksperci jednak do awansu zdecydowanie typują Chemika. W czym więc wrocławianki upatrują swoją szansę?
Ja oczywiście patrzę na to optymistycznie i uważam, że gdzieś tam trzeba to wykorzystać, bo no, ostatnie trzy mecze dziewczyny z Polic przegrały, więc na pewno nie są już tak pewne siebie. Myślę, że to gdzieś tam też budowało ich drużynę, że one myślały, że nikt nie może im zagrozić, więc no, grały pewniej, lepiej. Teraz gdzieś tam ta ich pewność siebie została naruszona i mam nadzieję, że my to też wykorzystamy.
Teoria to jedno, praktyka to zupełnie co innego. Wrocławianki muszą zagrać doskonale, by mieć szansę na nawiązanie z Chemikiem wyrównanej walki. Teoretycznie do starć z Policami nasza drużyna była przygotowana zawsze.
Przed każdym meczem z Chemikiem gdzieś miałyśmy je bardzo dobrze rozpisane taktycznie i myślę, że ich gra jakoś wielce się nie zmieniła od tamtej pory. Po prostu to my gdzieś nie grałyśmy w tych meczach najlepiej, nie byłyśmy skuteczne w ataku i nie potrafiłyśmy gdzieś wywrzeć na nich presji. No mam nadzieję, że to są teraz play-offy i są to zupełnie inne spotkania i ja wierzę, że są do ugryzienia.
Pierwszy półfinał w niedzielę o 14:45 w hali w Szczecinie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.